Patra opili mama o motali. Kalabale ole balele alala bala.
Kochano, mogłabyś mi zacerować ta flaga maryjnŏ, co mi sie w zeszłym roku spruła? Do męskiej pielgrzymki do Piekar jeszcze ino tydziyń już ôstoł. Już niy moga sie doczekać, żeby powierzyć swoje troski Najświętszej Panience. A ty, Alojzik, ty żeś już prawie dorosły i możesz w tym roku iść ze mnōm. To jak wejście w męski świat. Jak fala w wojsku, jak bar micwa u tych twoich rabinōw czy, czy raperōw. Ech, pamiyntōm, jak piyrszy rŏz żech szoł z twojim ôpōm.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison.
Ale tato, jŏ mōm zajyńcia pozalekcyjne. Przecież sōm żeś mie wysłoł, żebych w Sosnowcu zupa bezdōmnym nalewoł, żebym sie tego Zagłębia całego naoglōndoł. Tak gŏdołeś, żeby sie ta frelka gorolska z gowy wybił, pamiyntŏsz?
Ja, ja, mŏsz recht, synku, na pielgrzymkã zawsze możesz iść ze mnōm za rok. Terŏzki to faktycznie mŏsz ważniejsze sprawy na łebie.
Chłopaki, orzeł wylądowoł. Co? Jaki orzeł? To my na ptŏki dziś idymy, a niy na zalew. Kodym gŏdołech, pustaku. Znaczy sie, że my fertiś i schodza już. Za pięć minut pod klatkōm.
Tajemniczy snajper wciąż nieuchwytny. Od kilku tygodni letnicy zażywający kąpieli w Zalewie Bytomskim są terroryzowani przez nieznanego sprawcę, który upodobał sobie strzelanie do...
Ziomy, a pamiyntŏcie, jak za bajtla łaziło sie na Żabie Doły? Ja. Ale wtedy my jeszcze zalewu niy mieli. No. Ani letnikōw, ani wiatrówki. Ino żaby sie dmuchało, śmiesznie było. Właśnie. A po drugij stronie ulicy bōł drugi staw, niy? No. I tam żaby dmuchała ekipa ze blokōw. Ciągle my mieli z nimi wojny. Ja. Ino żaby sie mogli bezkarnie przełazić przez ta droga.
I roz do roku wszystkie w jakimś takim ślepym widzie lazły i auta po nich jeździły. Ja, fajnie było. A ulica to wyglądała, choby tam ktoś plackōw naciepał. E, widzę łosia, ziom! Na plaży jest łoś! Wal w łosia, wal w łosia! Nie, strzelanie do łosi nie jest w porządku. Zostawimy to gorolom. Te, chopcy, słyszycie to? Jakoś biba się kroi. Idziemy? Po co? No nie wiem. Festyn jest, to może na młody Jorg bromki kupi, albo uda się zwędzić jakiś wurszt. Ale po co? Zobacz, wiela jeszcze materaców jest do zatopienia. A zresztą nie wiadomo, kiedy znowu uda mi się od Opy wiatrówka zwinąć. Jak chcesz, to zostań. My idziemy zobaczyć, co to za cheta. Chopaki! Chopaki, poczekajcie! Idę z wami! Chopcy, a wiecie, że żaba jest jedynym kręgowcem, którego ciało nie gnije, ino zupełnie zasycho? Ja! Pamiętam te żaby na dołach, co auta plackały, suche choby kapeć. A myślicie, że jakby taką żabę oprawić, to dałoby się z niej wyjąć wszystko i sobie taki szkielet zrobić, jak baba z Bioli miała w pracaźni? A po kiego ci szkielet żaby? Tak, żeś jest zagrożony z Bioli. No, dobry był na okładkę naszej pierwszej płyty. Ty, to jest dobre, takie alternatywne. Ja, podoba mi się.
Chyć się szkata! Obejrzyj, jak ci pójdzie karta!
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Serdecznie was witamy i zapraszamy na wuszt z grilla. Zapraszamy na piekarskie Las Vegas, a w nim...
osiemnaście, ha. Pierunie, ramsz, ha. Synu, widzę, żeś odkrył naszą tajemnicę. Widzisz, od wieków my są tłamszeni przez baby. Robia choby chop zaprzęgnięty do pługa, a jak się coś nie podobo, to nudel kulą w łeb chopie. Zresztą, posłuchaj się młodego Jorga. On ci najwięcej może powiedzieć, swoje lata już mo. Pielgrzymka została stworzona przez prastarych śląskich ojców, co się przeciw babom buntowali. Potem, wiela później, stworzyli jeszcze taką pielgrzymka do kobiet, żeby móc raz w roku spokojnie się pooglądać T V. Ale już wystarczy, idę do szynku, a wy idźcie się jeszcze do alibi, bo już niedługo trzeba będzie do domu wracać.
Ty, ale tak się myśla, jak, e, jak takie auto przejedzie po żabie, to zrobi z niej kompletny placek. Nie bardzo będzie co wyciągać. Ze szkieletu zostaną ino wióry. To trzeba by chycić taką żabę, co ją auto ino potrąciło, a nie przejechało ją równo. A ty, durniu, myślisz, że auto może tak potrącić żabę? Przeca to nie jest człowiek ani łoś, co by się dała potrącić. Żaba w starciu z automobilem to się zmienia w totalną miazgę. No to, chopie, nic ze szkieletu.
A jakby capnąć taką żaba, co jej auto ino po jednej szłapie przejechało i ona nie mogła dalej leść, skokać. Ja. I zdechła tam z głodu i pragnienia, no to i tak by my mieli szkielet żaby bez jednej szłapy. No ale to by było takie jakby symboliczne. No wiecie, ta brakująca szłapa wskazywałaby na palący problem braku zrozumienia dla hip-hopu w polskim społeczeństwie. Ja, mi się to podoba. To jest dobre. Ty masz kepa, stary.
I co, chopecku? Jak się w tym roku pielgrzymka udała?
Niesamowite przeżycie. Jak żech się legnął plackiem na glebie i zaczął rzekać do świętej panienki, to żech poczuł, jak ona wypełnił moje serce, oczyszczą mi płuca z pylicy i daje wiary. Niesamowity.
A ty, synku, czegoś się nauczył w tym Altreichu?
Yy, Jorzek się nauczył, yy, że... Jorzek się nauczył, że żaba to jest taki jedyny kręgowiec, yy, którego ciało nie gnije, ino zasycha na wiór. A żaba bez jednej szłapy to jest metaforą.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ole balale ole gelala ole la balele wala. Gelala ole le belele ole balala gelala ole la balala. Lap lap. Lap lap.